Dzień dobry. Dzisiaj też taka paczuszka na szybciutko. Nie chcę tam nic uszkodzić, bo tu może być materiał. No i tu dzisiaj mamy pokrowiec etui, torebkę do aparatu Nikon D5100. On oczywiście pasuje do kilku innych modeli, a ja potrzebowałem do mojego 5100, a właściwie nie mojego, tylko córki. Tu mamy w zapasie pasek z takim zgrubieniem na ramię. Oczywiście wszystko jest, pasek jest taki parciany, taki z wojskowy, jak kiedyś kostki były robione, plecaczki wojskowe. Też taki jest materiał, takie, no nie wiem, to szycie czy co, no taki jest. Tu mamy plastikowe niestety zaczepy, karabinczyki, więc tu trzeba uważać, żeby nie pękło. Jak się zaczepi gdzieś, dosyć mocno trzymają. Tutaj mamy jeszcze jakąś przegródkę do środka. Zaraz to wszystko ogarnę. I tu jeszcze mamy wykładkę chyba do środka, żeby włożyć, żeby się nie zgniatało za bardzo. Chyba to o to chodziło. No i teraz mamy w środeczku troszkę krzywo to mi się włożyło. Jak to? Dobra. Po boczkach mamy jedną kieszonkę, na przykład na zapasową bateryjkę. Bateryjkę sobie oczywiście można wyjąć.
Momentos. Na zapasową bateryjkę albo na jakiś inny sprzęt. Tutaj mamy drugą kieszonkę. Właściwie tu pewnie można by było wrzucić zapasową bateryjkę, bo bateryjki to szkoda zgubić. Więc lepiej tutaj. I ładowarkę można też sobie tutaj wrzucić z boczku. O, oj, przepraszam. O. Zobaczymy teraz, jak się będzie tutaj prezentować sam aparat, czy się, jak go tutaj zaaplikować. Najprawdopodobniej tutaj by się dobrze zrobiło, żeby tak. I siedzi. No i bardzo dobrze siedzi. Drugi suwaczek. O. Nie za bardzo rozumiem, do czego to jest. Może tam w środku, jakby był mniejszy aparat inny, jakiejś innej marki, to może by coś tam można byłoby wkleić to i zrobić sobie przekładkę, przegródkę, ale tutaj mi się mieści dokładnie tak jak trzeba. Z drugiej strony jest też kieszonka dedykowana na jakieś na przykład przewodziki. O, bo tam się nie pomieści wszystko w środku. Także można sobie tutaj przewodziki jakieś wcisnąć. No i co mamy? I mamy tutaj, jak ten pasek tutaj umieścić? Tak chyba. Tak, tak. No dobra. A tutaj nie, myślałem, że jest obrotowy, ale nie ma obrotowego. Dobra, Na razie to wyjmiemy. Czyli dobrze tu złapałem, tak żeby było na płasko pod ramię, żeby to nie uwierało nic. I tu z drugiej strony też plastikowe zaczepy. Ojej. Ja ostatnio mam problemy z rękoma i o, teraz się udało. I teraz tak można go sobie nieść. Albo tutaj pod rączkę. O. Albo tutaj za paseczek. Regulacja oczywiście paseczka jest. Także można sobie albo wydłużyć, albo skrócić. Troszkę nie za bardzo ciekawie wykończony jest ten pokrowiec, bo tutaj widać nitki jakieś, o. Więc to może wypadałoby przyciąć, przypalić albo coś z tym zrobić, bo może się spruć później, jak będzie używane często, ale tak to jest solidny dosyć. Dosyć solidnie wygląda, ładnie zrobiony, estetycznie wygląda. Tu nawet taka imitacja skórki jest jakaś. Tu jeszcze jakaś kieszonka dodatkowa na coś, nie wiem na co. Tu druga jest z tej strony. No taki pokrowczyk, żeby się nic nie stało z aparatem. Link jak zwykle będzie pod filmikiem w opisie. Modele będą też, do jakich pasuje, też będą wyszczególnione, jak już się w link wejdzie, to tam sprzedawca na aukcji wymienia, do jakich lustrzanek, do jakich bezlusterkowców, do jakich aparatów pasuje ten pokrowiec. Także pozdrawiam, liczę na łapkę w górę, na subika, komentarz dla zasięgu i wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć, nara.